Zadanie pierwsze. Dopisz obok liczbę odwrotną. Jak sama nazwa wskazuje, liczby odwrotne, czyli będziemy coś odwracać. To słowo warto zapamiętać, ponieważ bardzo wielu osobom mylą się liczby odwrotne i liczby przeciwne. W liczbach przeciwnych będziemy mieć zawsze przeciwny znak, a liczby odwrotne będziemy odwracać. Czyli w tym zapisie mamy 1 piątą, czyli wygląda to w ten sposób. 1 piątą odwracamy i powstaje nam 5 pierwszych. I to jest nasz wynik, czyli to jest liczba odwrotna do 1 piątej. Liczba tutaj odwrotna do siódemki, zrobię tutaj strzałkę, żeby mieć więcej miejsca. Siódemkę zapisujemy jako 7 pierwszych, a liczba odwrotna to będzie 1 siódma. Tutaj zrobię taki znak, że to wynika z tego, ponieważ 1 piąta i 5 pierwszych nie są równe, jest to sprzeczne matematycznie. Liczba odwrotna do minus 12 pierwszych będzie to minus 1 dwunasta. Liczba odwrotna do ósemki, czyli do 8 pierwszych, będzie to 1 ósma. Oraz liczba odwrotna do minus 1 drugiej będzie to minus 2 pierwsze.